Ponad dwieście czterdzieści zawodników wzięło udział w jedenastych Mistrzostwach Ostrzeszowa w pływaniu. Rywalizacja sportowa przebiegała w pięciu kategoriach wiekowych, od dziesięciu do czternastolatków. Oprócz gospodarzy startowali zawodnicy z takich ośrodków jak Wrocław, Poznań, Oleśnica, Koło, Ostrów Wielkopolski, Kalisz, Jarocin, Krotoszyn, Śrem czy Rawicz.
Tak, bardzo zgrana. To jest ekipa, która bardzo fajnie trenuje, także chętnie startują w zawodach i bardzo się cieszą, że mogą być w Ostrzeszowie na zawodach. Tak, już w pierwszej konkurencji tam mamy wśród najmłodszych dziewczynka właśnie tutaj obok stoi, złota medalistka, także jakieś tam też miejsca na podium są.
Rozegrano dwadzieścia konkurencji indywidualnych i jedną sztafetę. Dodatkową atrakcją zawodów była walka o pobicie rekordów mistrzostw Ostrzeszowa w każdej kategorii wiekowej i konkurencji. Pobito ich dziewięć, co świadczy o wysokim poziomie sportowym zawodów. Na basenie od samego rana do późnego popołudnia toczyła się emocjonująca rywalizacja, którą gorącym dopingiem wspierali licznie zgromadzeni na trybunach rodzice.
Tak, od kilku lat regularnie przyjeżdżamy z dzieciakami na te zawody. Dzieciaki biorą udział i tak naprawdę z roku na rok pobijają swoje rekordy życiowe, bo, bo to tak naprawdę w życiu chodzi, żeby pobijać te swoje rekordy, bo ktoś kiedyś mądrze powiedział, że mój rekord życiowy jest moim rekordem świata. I rzeczywiście przyjeżdżamy z dzieciakami, kibicujemy, to są wielkie emocje, tym bardziej, że przyznam, że na tych ostrzeszowskich zawodach jest zawsze tak, że sędziowie są bardzo rygorystyczni. Czasem są łzy, czasem są złości, bo dyskwalifikacja gdzieś tam dotknie któregoś z dzieciaków, ale myślę, że to jest doskonała lekcja i doskonała nauka na to, żeby poprawiać ten styl, poprawiać technikę, poprawiać siebie z roku na rok.
W sobotnich zawodach bardzo dobrze spisali się reprezentanci Ostrzeszowa, którzy zdobyli łącznie osiemnaście medali. Na liście najlepszych znalazła się między innymi Joanna Stambuła z M K S Oceanik.
Mama zapisała mnie na lekcję pływania i później jakoś przygarnęli mnie do klubu i tak wyszło. Nie mam marzeń jak na, jak na razie, ale mam cele. Jak najlepiej zaprezentować się na Mistrzostwach Polski. Najlepsza w pływaniu jest atmosfera, rywalizacja i znajomi.
Organizatorzy, w tej roli Młodzieżowy Klub Sportowy Oceanik, po raz kolejny mogą więc mówić o frekwencyjnym sukcesie. I jak się okazuje, zawodnicy ostrzeszowskiego klubu ostatnie miesiące spędzili bardzo aktywnie, pojawiając się na prestiżowych zawodach.
Byliśmy na Mistrzostwach Wielkopolski Młodzików i tam nasi zawodnicy no, zajmowali miejsca, Tamara Noculak, trzecie miejsce na, na sto metrów stylem klasycznym. Dzisiaj również płynęła i już wiemy, że, że też zwyciężyła na tym dystansie, poprawiając swój rekord życiowy.
W mistrzostwach startowali też byli wychowankowie M K S Oceanik Ostrzeszów. Była wśród nich Jagoda Pawlak, obecnie reprezentująca barwy klubu z Ostrowa Wielkopolskiego.
Trzeba było w końcu zmienić klub, dodać jakiś nowy bodziec treningowy, no i po prostu padło na Ostrów. Że chciałabym gdzieś tam zostać pływaczką yy, i gdzieś tam może wystartować na igrzyskach, yy, no i cały czas się poprawiać.
Najlepsi pływacy otrzymali dyplomy i medale, były też nagrody finansowe. Organizatorzy nie ukrywali, że liczba ta jest dowodem bardzo wysokiego poziomu sportowego zawodów. Mieli też powody do satysfakcji, bowiem pływacy M K S Oceanik przysporzyli wiele miłych chwil, zdobywając osiemnaście medali i poprawiając kilka rekordów klubu.